Dlaczego Bóg żądał składania krwawych ofiar w Starym Testamencie? Dziś może wydawać się to brutalne, ale jakie było ich prawdziwe znaczenie i cel? Krwawa ofiara w Biblii nie była przypadkowa. Krew była uważana za symbol życia i oczyszczenia. W Izraelu składanie zwierząt na ofiarę miało głęboki sens. Było to zadośćuczynienie za grzechy i sposób na pojednanie z Bogiem. Ofiary całopalne, ofiary za grzech czy ofiary dziękczynne. Każda miała swoje miejsce i znaczenie w systemie religijnym tamtych czasów. Ale dlaczego krew? W świecie biblijnym krew była postrzegana jako nośnik życia. Jej upuszczenie symbolizowało oddanie życia w celu oczyszczenia i odnowienia relacji z Bogiem. W ofiarach zło było przenoszone na zwierzę, a jego krew na ołtarz. Był to sposób na odkupienie win, który miał nie tylko przywrócić harmonię, ale również przypominać o powadze grzechu.